Cześć! Mówi się o tym, że samochody elektryczne idealnie nadają się do miasta, ale czy to oznacza, że nie można ich wykorzystać do dalszych podróży? Dzisiaj za kierownicą Skody Enyaq osiemdziesiąt X i V wybierzemy się w Sudety, aby pokazać, że weekendowy wypad za miasto takim samochodem również nie stanowi żadnego problemu. Skoda Enyaq przez noc naładowała się niemal do stu procent. Ja niestety zapomniałem baterii w czołówce, a idziemy w góry, więc muszę tę baterię uzupełnić. Zaraz wracam. Baterie w latarce uzupełnione, możemy ruszać w góry. Spakowałem buty trekkingowe, e, czołówkę z bateriami, mam plecak turystyczny, ciepłe ubrania i mapę. Myślę, że to wszystko, czego potrzebuję, aby bezpiecznie, e, wyjechać na weekend w górach. Mam też wszystko, czego potrzeba, aby komfortowo i szybko dojechać do miejsca docelowego, a mianowicie samochód elektryczny o sporym zasięgu. Pamiętacie pewnie, że jeszcze kilka lat temu Skoda oferowała taki samochód jak Citigo E I V. Był to niewielki mieszczuch z akumulatorami o niewielkiej pojemności, dlatego też nie zapewniał zasięgu, który byłby wystarczający do pokonania takiej trasy, jaką planujemy zrobić dzisiaj. Wszystko to zmieniło się w momencie, kiedy do budowy samochodów elektrycznych zaczęto wykorzystywać platformy modułowe. Jedną z marek, która jako pierwsza zastosowała taką technikę, była właśnie Skoda, która model Enyaq i V oparła na platformie M E B. Dzięki temu samochód jest stworzony wokół akumulatorów. To właśnie akumulatory są najważniejszym elementem tego samochodu i to właśnie dlatego, dzięki wykorzystaniu tej technologii, tej platformy, udało się w tym samochodzie zamontować tak pojemny zestaw akumulatorów. W przypadku Skody Enyaq osiemdziesiąt X i V mówimy o osiemdziesięciu dwóch kilowatogodzinach energii elektrycznej, jaką mogą zmagazynować akumulatory. To pozwoli na pokonanie niemal pięciuset kilometrów bez ładowania.
Enyaq osiemdziesiąt X I V ma dwa silniki elektryczne, jeden z przodu, drugi przy tylnej osi, a to sprawia, że potrzebuje nieco więcej energii, e, aby zapewnić właśnie ten elektryczny napęd na cztery koła. Skoda bardzo umiejętnie podeszła do tematu oprogramowania tego napędu. Dzięki temu dwa silniki pracują tylko wtedy, kiedy naprawdę są potrzebne. W pozostałych sytuacjach, tak jak teraz, kiedy jedziemy jednostajnym tempem drogą krajową, pracuje tylko jeden silnik, a zużycie energii spada zauważalnie poniżej dwudziestu kilowatogodzin. Dojeżdżam właśnie do celu, e, mojej podróży. Pokonałem ponad sto trzydzieści kilometrów, a Skoda Enyaq osiemdziesiąt X I V nadal ma sześćdziesiąt siedem procent baterii. Według licznika, według komputera pokładowego pozwoli to na pokonanie dwustu sześćdziesięciu trzech kilometrów, a więc bez żadnego problemu po weekendzie wrócę do Wrocławia i jeszcze zostanie mi ponad sto kilometrów do jazdy dookoła, e, gór. Oczywiście samochód będę mógł ładować także w pensjonacie. Szukając noclegu w okolicach Śnieżnika, znalazłem przynajmniej siedem hoteli, które oferują podłączenie się do ładowarki, a pozostałe bez problemu udostępniają także zwykłe gniazdko, które również wystarczy, aby naładować akumulatory, e, Skody Enyaq i V. Liczę także na to, że Skoda odzyska dużo energii podczas hamowania tutaj na górskich drogach, ponieważ dzięki funkcji rekuperacji zamienia ona energię kinetyczną na prąd elektryczny, który trafia później do akumulatorów. W samochodzie elektrycznym tryb rekuperacji działa tak naprawdę cały czas, ale kierowca może regulować siłę, z jaką samochód odzyskuje energię. W Skodzie służą do tego łopatki przy kierownicy, którymi mogę zwiększać lub zmniejszać rekuperację. Pogoda, jak to w górach, zmieniła się diametralnie. Na horyzoncie widzę pełno chmur, a przed nami jeszcze wspinaczka na Śnieżnik. Dlatego czas przyspieszyć, aby dojechać na parking, z którego będziemy startować, możliwie jak najszybciej. Jednak Skoda Enyaq osiemdziesiąt X I V to samochód na tyle dynamiczny, że na pewno zdążymy na czas. Dzięki dwóm silnikom, o których, e, wspominałem, układ napędowy tego samochodu wytwarza aż dwieście sześćdziesiąt pięć koni mechanicznych. W połączeniu z napędem na cztery koła oraz nisko położonym, e, środkiem ciężkości za sprawą właśnie akumulatorów, otrzymujemy suwa, który naprawdę daje frajdę z jazdy na krętych drogach, takich jakie mamy tutaj w Sudetach.
Get out, get out, get out the way. Yeah, I'm burning it up, can't take my place.
I'm never giving it up. No, I can't stop, 'cause I'm living today. Get out the way. Get out the way. Get out the way. Get out. Yeah, I'm burning it up. Can't take my place. Get out. I'm never giving it up. No, I can't stop, 'cause I'm living today. Get out the way. Get out the way. Get out my way.
Dojechaliśmy na miejsce, a więc jesteśmy w okolicach masywu Śnieżnika. Zanim jednak ruszymy na szlak, aby zobaczyć nową wieżę widokową na szczycie tej góry, chcielibyśmy podsumować trasę Skodą Enyaq osiemdziesiąt X I V. To samochód, który wiedzieliśmy, że będzie wygodny, tak? To, to, to się tylko potwierdziło, ale wyciszenie kabiny w trasie podczas jazdy autostradą czy tutaj drogami górskimi zrobiło na nas naprawdę świetne wrażenie. Do tego ekonomia. Przejechaliśmy ponad sto pięćdziesiąt kilometrów, na miejscu zostało nam około dwieście pięćdziesiąt kilometrów zasięgu. Oznacza to, że Skoda Enyaq osiemdziesiąt X I V bez problemu pokona około czterysta kilometrów bez ładowania. I jeszcze jest jedna rzecz, którą bardzo chcemy Wam pokazać. To wnętrze tego egzemplarza, które wykonano częściowo z miękkiej, przyjemnej wełny, a częściowo z ekologicznego materiału pochodzącego z recyklingu. Zapraszam. W modelu Enyaq I V Skoda oferuje kilka rodzajów wykończenia wnętrza, które nazywa Design Selections. Jedną z najciekawszych odmian jest Logi, taka jak w testowanym egzemplarzu. Samochód ten ma jasną tapicerkę, bardzo przyjemną w dotyku, co sprawia wrażenie, że kierowca czuje się, jakby odpoczywał we własnym domu. Wnętrze Logi wyróżnia się materiałem, który jest mieszanką miękkiej i naturalnej wełny oraz bardzo ekologicznego materiału pochodzącego z recyklingu butelek P E T. I kto powiedział, że samochody elektryczne nadają się tylko do miasta? Skoda Enyaq osiemdziesiąt X I V z elektrycznym napędem na cztery koła sprawdziła się świetnie tutaj, na tej górskiej, nierównej drodze. Dzięki temu w sposób bezpieczny i legalny przede wszystkim mogliśmy podjechać tak blisko szlaku, jak to tylko możliwe. Nie pozostało nam nic innego, jak ruszyć na szlak. Kierunek Śnieżnik.
Pierwszy przystanek już za mną, jestem gdzieś w okolicach schroniska na Śnieżniku. Myślę, że do szczytu zostało około trzydziestu minut, więc na górze powinienem być mniej więcej równo z zachodem słońca. Myślę, że możecie spodziewać się ładnych zdjęć z góry. Po drodze miałem takie małe przemyślenie, ponieważ trasa do tej pory wiodła cały czas przez gęsty las, że natura jest jednak głośna. Szum wiatru, jaki słyszycie w koronach drzew, czy potok, który hałasował tam w dole doliny, hałasują bardziej niż cokolwiek związanego z dzisiejszą jazdą Skodą Enyaq i V. Oczywiście w samochodzie elektrycznym nadal słychać szum opon czy, czy szum opływającego powietrza, ale jednak komfort akustyczny w samochodzie z napędem elektrycznym jest, jest bardzo wysoki. To takie krótkie przemyślenie, tak jak mówię, przede mną około trzydziestu minut jeszcze e, spaceru, bo to nie jest wspinaczka i e, widzimy się na górze. Trendy z TikToka nie są chyba dla mnie, zostanę przy nagrywaniu testów samochodów. Dosłownie przed momentem minął mnie na szlaku samochód, duży pick-up z silnikiem spalinowym, czyli auto, jakich w górach używa się bardzo dużo. I to moje kolejne przemyślenie podczas dzisiejszego wejścia na Śnieżnik, że z takimi autami jest spory problem na szlakach, ponieważ nie tylko hałasują, ale także turyści, którzy idą za takimi autami, no jednak wdychają opary spalin, mimo tego, że są, wydawałoby się, w czystym, e, leśnym środowisku. Przypomniała mi się akcja Skody z Toprem, ponieważ Tatrzańskie Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe od ponad roku jeździ właśnie elektryczną Skodą Enyaq. I to, moim zdaniem, jest przyszłość właśnie samochodów obsługujących schroniska czy pogotowie górskie. Jak sami widzieliście, minął mnie już drugi samochód spalinowy podczas ostatnich dwustu metrów, a więc coś jest na rzeczy. Nic nie powiem, daj spokój. Krótka przerwa i lecimy dalej, chociaż akumulator już prawie wyczerpany.
W końcu jesteśmy na szczycie. Czwarta wizyta na Śnieżniku odhaczona, ale po raz pierwszy jestem tutaj na tej wieży widokowej, którą otworzono tak naprawdę kilka dni temu. Powstała ona w miejsce kamiennej wieży, która, e, została wzniesiona w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Jak widać, posiadanie samochodu elektrycznego i aktywny tryb życia idą, w-, idą ze sobą jak najbardziej w parze, można to pogodzić, a wręcz jest to połączenie bardzo naturalne. Niestety podczas dzisiejszej podróży muszę przyznać, że moje baterie zostały absolutnie wyczerpane. Tak samo jak baterie naszym, w naszym dronie, którego obrazki widzicie tutaj podczas filmu. Na szczęście na dole czeka na nas Skoda Enyaq osiemdziesiąt X I V, w której akumulatorach powinno być około pięćdziesiąt trzy procent energii. Dlatego ubieramy czapki, idziemy w dół i czas na zasłużony odpoczynek w hotelu.